Na ulicy Przypalonej Jajecznicy, czyli gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. Na ulicy Przypalonej Jajecznicy mieszkał szewc, wielbiciel lodów, mieszkał zdun, pożeracz bobu, mieszkał leśnik, który brzuch na co dzień pasie stertą kluch, oraz szklarz i szklarza teść, którzy flaczki lubią jeść. A prócz owych łakomczuchów i prócz ich ogromnych brzuchów żyły sobie na ulicy Przypalonej Jajecznicy pies owczarek, kot, kanarek, wróbli sześć i sześć kucharek. Sześć kucharek i to takich, że przed nimi uciekł w krzaki tamten szewc, wielbiciel lodów, uciekł zdun pożeracz bobu, uciekł leśnik, który brzuch na co dzień pasie stertą kluch, oraz szklarz i szklarza teść, którzy flaczki lubią jeść. Kot też uciekł, miaucząc rety, z kota zrobić chcą kotlety. Leśnik czmychnął z krzykiem dzikim, będą smażyć naleśniki. A wróbelki zwiały z ćwirkiem, ćwir w kapuchę, ćwir za chwilkę będą zawijały wróble, zrobią z nas gołąbki buble. Na ulicy Przypalonej Jajecznicy nadal mieszka sześć kucharek. Sześć straszliwych wręcz rywalek. Każda chce być tą najlepszą. Wciąż więc solą, słodzą, pieprzą, ważą nieprzeciętne dania. Smażą bez opamiętania. Przeszkadzają sobie wzajem, ale nikt się tam nie naje.